Hello everyone! Witam z powrotem na kanale Violetta Pugh. Czy któreś z tych stwierdzeń brzmią dla Ciebie boleśnie znajomo? Marzysz o zagranicznych podróżach i odwiedzaniu ciekawych miejsc, ale Twój angielski Cię ogranicza? A może masz rodzinę za granicą, której nie odwiedzasz, ponieważ paraliżuje Cię strach, że sobie nie poradzisz na lotnisku czy w hotelu? Że nie zrozumiesz, co inni do Ciebie mówią i ciągle jesteś uzależniony czy uzależniona od bliskich, którzy znają angielski? Czy z powodu nieznajomości języka jesteś teraz w domu zamiast na lotnisku? Czujesz się źle, gdy ktoś do ciebie mówi po angielsku, a ty nie wiesz, jak odpowiedzieć? To na pewno nie jest fajne i ciężko się do tego przyznać, prawda? Ale jeśli to choć troszkę opisuje ciebie, to jesteś w bardzo dobrym miejscu i mam dla ciebie rozwiązanie. Pozwól, że ci przedstawię pięciodniowy English Booster, angielski w podróży. To najlepszy i najszybszy sposób na poznanie słów oraz wyrażeń potrzebnych do podróżowania i odzyskania niezależności. Jest to kurs dla osób, które znają ten najbardziej podstawowy angielski, poziom A1 czy A2 w zupełności wystarczy, lecz chcą znacznie poszerzyć swoje słownictwo, aby poradzić sobie na lotnisku, w hotelu czy na ulicy poza granicami kraju. Ten kurs da Ci dużo pewności siebie. Czym on się różni od innych kursów dostępnych na rynku? Przede wszystkim sposobem, w jaki nauczam tych umiejętności. W kontekście, w ciekawy sposób, tak aby jak najdłużej utrzymać Twoją uwagę. Używam zdjęć, nagrań wideo oraz ciekawych ćwiczeń interaktywnych i jestem pewna, że będą Ci się one bardzo podobały. Oto, czego się nauczysz. W dzień pierwszy odwiedzimy lotnisko. Wspólnie przejdziemy przez cały proces odprawy biletowo-bagażowej, kontrolę paszportową i celną oraz kontrolę bezpieczeństwa. Zapoznasz się także z najczęściej zadawanymi pytaniami podczas tych kontroli oraz ogólnymi zasadami i układem lotniska. W dzień drugi przeniesiemy się do hotelu. Przećwiczysz meldowanie się i wymeldowanie z hotelu, zgłaszanie typowych problemów oraz poznasz ogólne zasady obowiązujące w większości hoteli. W dzień trzeci pójdziemy coś zjeść do restauracji. Przećwiczysz zamawianie jedzenia, rozwiązywanie typowych problemów, pytanie o składniki dań i nauczę Cię, jak poinformować obsługę restauracji o alergiach. Jeśli oczywiście takie masz, to bardzo ważne. Dnia czwartego nauczysz się pytać o drogę oraz o miejsca wewnątrz dużych budynków, takich jak lotniska czy hotele, gdzie nawigacja już nie działa. Ale co najważniejsze, nauczysz się zwrotów, które pomogą Ci rozumieć te instrukcje. W przeciwnym razie to nie miałoby sensu. Dzień piąty jest bardzo praktyczny. Nauczysz się dwóch alfabetów szeroko używanych w języku angielskim i obiecuję, nie będziemy śpiewać piosenki A, B, C, D, tylko naprawdę literować. Pokażę Ci, jak przeliterować swoje imię i nazwisko oraz adres mailowy. To są bardzo ważne umiejętności poza granicami kraju. Dowiesz się także o różnicach kulturowych w używaniu słów grzecznościowych, tak aby nikogo nie urazić.
Popatrzmy więc, co dokładnie zawiera kurs. I jest w nim 7 lekcji wideo. Tak, jest 7, ponieważ w dzień pierwszy i piąty otrzymasz po dwie lekcje. 5 ćwiczeń na rozgrzewkę, 5 pomocnych, obszernych dokumentów PDF do wydrukowania, które możesz sobie zabrać ze sobą w podróż, 5 słowniczków tematycznych oraz mnóstwo ciekawych ćwiczeń, takich jak ćwiczenia do odsłuchania, uzupełnienie luk, ćwiczenia typu przeciągnij w odpowiednie miejsce oraz wiele innych. A na zakończenie możesz podejść do testu końcowego i otrzymać oto taki certyfikat ukończenia kursu. Jeśli coś będzie niejasne i będziesz potrzebować pomocy, zawsze możesz do mnie napisać na info@violettapugh.co.uk. Staram się odpowiadać najszybciej, jak to możliwe. Do kursu można dołączyć już od teraz i przez następne 5 dni codziennie będzie otwierała się jedna nowa lekcja. Wspaniałe jest to, że otrzymasz nieograniczony dostęp do kursu, co oznacza, że kurs jest Twój na zawsze i możesz do niego wracać, kiedy tylko chcesz. Możesz go nawet zabrać ze sobą w podróż. Otrzymasz również 5-dniową gwarancję satysfakcji, co oznacza, że gdy po dołączeniu do kursu okaże się, że z jakiegoś powodu on nie jest dla Ciebie, jest na przykład za trudny czy za łatwy, to nie martw się, zwrócę Ci całą opłatę za kurs, tylko proszę upewnij się, że nie przerobisz więcej niż 20% kursu. To naprawdę nie jest żaden problem i bardzo mi zależy na tym, żeby uczniowie byli zadowoleni z moich kursów. I do tego wszystkiego jeszcze mam dla Ciebie wspaniałą ofertę promocyjną i możesz oszczędzić aż 30% wartości kursu. Pełna cena kursu to 297 zł, a Ty możesz go dzisiaj kupić za aż prawie 100 zł mniej, za jedyne 207 zł i 90 groszy. Wystarczy tylko użyć kodu promocyjnego BOOSTER30. Promocja wraz ze zniżką kończą się w niedzielę 20 lipca o północy. Aby zapoznać się ze szczegółami kursu oraz do niego dołączyć, kliknij na link w opisie. Jeśli masz pytania, to proszę napisz do mnie, mój adres również podałam w opisie. I już nie mogę się doczekać, aby powitać Cię na kursie. Bye!